O, <laughs> mamy gościa. <laughs> Cześć, ja jestem Macias, a to jest Kamil. No to tak wygląda u nas behind the scene najczęściej.
To cześć, na razie.
<laughs> Trzymajcie się.
Znowu będziemy udawać, że mamy komentarze, człowieku.
Nawet ludzie, którzy dziękowali nam za odpowiedzi w filmikach, są podstawieni, także <laughs> jest żaden z was.
No, to nie wy. Żaden z was.
36 tysięcy oglądalności pierwszego odcinka to też nie wy.
To też nie. Na statystyka wrzucamy siebie też, nie?
To ja stworzyłem 40 kont.
To właściwie to siedzi i manipuluje z IP i <laughs> niszczy kurwa system.
Dla tych, którzy dziwią się, jakim sposobem dostaliśmy się w ogóle na główną.
Że nie dostajemy się, wrzucamy się.
<laughs> Dokładnie. My się sami tam wrzucamy. Za któryś filmik dostaliśmy około 500 piw. To wyobraźcie sobie, całą noc siedział i tworzył 500 kont, żeby...
Ja potem zapomniałem hasło do tego i trzeba było znowu od nowa wszystko robić.
No. I od nowa. Do 499 zapomniał hasło.
No.
Ja się przedstawiam, jestem Macias, czyli alter ego Zygmunta. No tak wyglądam niestety, głos troszeczkę też mam inny. No to jest...
No, a ja jestem Kamil. Jestem ten, przez którego są te cięcia, bo ogólnie porady udzielamy razem, ale potem moje kwestie są wycinane.
Dokładnie. To jest osoba odpowiedzialna za to, że co drugie słowo, czy tam co drugie zdanie, tak.
A on odpowiada za montaż, więc
Historia zaczęła się od pierwszego odcinka, gdzie nakręciliśmy go, że tak powiem, jednym ciągiem.
na spontanie.
Kiedy zacząłem się zajmować już obróbką, wyszło, że troszeczkę jest za długi ten odcinek. No i dlatego wyszły te cięcia. No i w sumie tak...
I poza tym Maciek jest też chujowym montażystą. <laughs> I to jest druga kwestia tego.
W sumie zaczęło się od innego filmiku. Tutaj wkleję wam link. Wejdziecie sobie w ten filmik, obejrzycie sobie go.
Nie warto.
Warto.
Warto nie wchodzić.
Pomysł zrodził się praktycznie właśnie z tego filmiku, że najpierw powstał <clears throat> pomysł na ten filmik. Tam występuje postać Zygmunta, można powiedzieć, w surowej wersji, bardzo surowej, nawet w sumie głos mam jako twórca Zygmunta troszeczkę inny. Musieliśmy któregoś wieczoru i stwierdziliśmy, że no to jest fajny pomysł, tak? Pociągnąć tą postać, tylko trzeba po prostu jakąś otoczkę mu stworzyć.
Postać typowego Polaka, którego każdego spotykamy na osiedlu.
No właśnie, no, znaczy, no właśnie.
Tak każdy sobie przypomniał, kogo najbardziej wspomina najlepiej z dzieciństwa.
Dokładnie, no.
No to żuli.
Na pewno każdy z Was miał coś takiego, że szedł sobie do sklepu i nagle usłyszał gdzieś tam z boku tak kwestię: o, panie Kamilu, panie Kamilu, pan poratuje tam złotóweczką. W pierwotnym założeniu Zygmunt wcale nie wyglądał tak jak w pierwszym W pierwszych odcinkach miał być postacią troszeczkę inną.
Nie, miał być trochę inny.
Chcieliśmy z niego zrobić takiego typowego troszeczkę macho, tak? W sensie
I jak zaczęliśmy jechać na freestylu, to wszystko poszło w pizdu.
to <laughs> poszło, dosłownie poszło w pizdu. Zaczynamy kręcić.
Czytamy pytanie i jedziemy.
Tak, czytamy pytanie i w tym momencie zaczynamy po prostu płynąć. Nie ma żadnego jakiegoś założenia do danego pytania, dlatego właśnie też są te cięcia, że Kamil mi przerywa i mówi nie, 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 tak, stój, powiedz to troszeczkę inaczej, fajnie by było, jakbyś to powiedział w ten sposób, ja to powtarzam, tak jest dynamiczniej też.
Żeby coś dodać, że tak, powiedz to inaczej, czy coś.
Pracujemy w sklepie, nie będziemy tutaj mówić nazwy, <laughs> bo wstyd.
Bo wstyd.
<laughs> Zmiany mamy nienormowane, tak, różne i polega to na tym, że bardzo, bardzo często się mijamy.
Różne.
Wiele, wiele odcinków kręcimy naraz, czyli na przykład po 3-4 odcinki z rzędu w jednym dniu, w jednej godzinie praktycznie. A jeśli na któreś pytania nie odpowiadamy, to po pierwsze albo naprawdę już nie mieliśmy pomysłu na odpowiedź na to pytanie, albo po prostu powtórzyliście pytanie, które już padło.
Było. I też nie bójcie się zadawać głupich pytań, bo to nam sprawia wielką radość odpowiadania na głupie pytania.
Odpowiedzi na niektóre pytania naprawdę <laughs> są z życia wzięte, naprawdę, i to nie przesadzamy, naprawdę.
Są z życia wzięte.
To jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ no, nie wiemy na razie.
Jak nam wyjdzie z Zygmuntem, to może
Ja uważam osobiście tak, że pierwszy odcinek dobrze nam poszedł, naprawdę.
coś nowego.
Nam bardzo się podobał odcinek piąty. W pewną stronę.
Ja się cieszyłem, że zagrałem i rola życia.
<laughs> No właśnie, pierwsza w sumie rola życia Kamila.
I nic.
I stwierdziliśmy, że no tak, dostał się bez problemu tam wtedy właśnie na jeden z portali dla sadystów. Nie skończyło się na tym, że zostaliśmy zjechani za ten odcinek.
Tak.
W ogóle pisaliście komentarze typu, że nie, to jest...
Wytnij go, czyli mnie.
Wiesz co?
Że wytnij mnie.
Ta, żeby jego wyciąć. Osobiście nam się podobał ten odcinek, byliśmy z niego dumni, no ale zostaliśmy, że tak powiem, sprowadzeni ostro na ziemię. <laughs> Dlaczego nie ma nagród?
Nie ma nagród, bo nie ma pieniędzy na nagrody.
Dokładnie, koszulki.
Ewentualnie jakieś zdjęcie Zygmunta, ale to
Robiliśmy już kilka konkursów na fanpage'u i nie było za dużego właśnie.
nie braliście udziału. Bo nie było nagród może dlatego.
<laughs> Może to był powód, nie powiem.
No.
Zróbmy tak, że w następnym konkursie, jeśli weźmiecie udział, do wygrania będzie zdjęcie Zygmunta z autografem i z dedykacją, no, dla danej osoby.
Z autografem. No.
Od czasu do czasu sobie tam coś dziabniemy, ale to mówię.
Niedużo.
Najczęściej wygląda to tak, że wracamy zmęczeni z pracy, jemy coś i siadamy i kręcimy. I to naprawdę jest, okres czasu jest naprawdę dosyć ograniczony, bo na przykład jutro znowu idziemy na bardzo rano do pracy.
Jak stwierdziła moja narzeczona, ja przypominam bardzo Zygmunta, z tym, że pod względem charakteru, pod względem humoru, to nie różnimy się naprawdę od Zygmunta, mamy ten sam rodzaj humoru, tak, bo w sumie no, kręcimy siebie.
Taka
Taka nasza karykatura.
nasza karykatura.
Właśnie. Nie wiem, czy to słychać.
A to jest pies.
Chrapanie.
Przedstawimy wam psa. Chodź.
Przedstawimy wam zaraz psa.
To jest Titan.
To jest, no i cała obsada w komplecie. No wabi się Titan.
Ma 300 lat.
Ma 300 lat. Jest kochany. Czasem go nienawidzimy, bo
Jest najbardziej wrednym psem i jednym z najbardziej inteligentnych i który gardzi ludzką rasą.
zarazem.
On myśli, że jest lepszy od każdego człowieka. Zygmunt jest w nas, my jesteśmy w Zygmuncie.
My jesteśmy w Zygmuncie, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Prawda jest też taka, że sami nie promujemy tego kanału. Nie mamy na to czasu po pierwsze, nie mamy też za bardzo jakoś możliwości. No nie wiem, jeśli macie jakieś pomysły, jakbyśmy mogli wypromować ten kanał,
Więc tutaj to wszystko zależy od was. Udostępniajcie, udostępniajcie.
udostępniajcie. To zależy też od Was. Zależy też od naszego czasu. Większość z Was, która śledzi fanpage, dobrze wie, że Zygmunt, ten prawdziwy Zygmunt, czyli ja, ma synka. Urodził się pół roku temu. Wiecie, jak to jest z dziećmi, także no, nie zawsze się ma czas na to, żeby usiąść, nawet nakręcić. Zadał nam Kacper pytanie dosyć podchwytliwe. Czemu zamiast pić kręcisz odcinki? Bo pijemy w innym czasie. Nie piję.
Tak, to jest jedyny czas, kiedy jesteśmy trzeźwi. To jest właśnie kręcenie od...
<laughs> Cały czas łoimy. Ja na przykład jestem kasjerem, stoję nałojony, jak nie wiem co, tak już upadam, tam mnie podnoszą.
Ja tam tego nie widzę.
On stara się, jest moim superwizorem, stara się tego nie widzieć, bo sam jest, <laughs> sam leży na ziemi, leży, żeby łoić.
Bo sam jestem na ziemi. Zostajemy dłużej w pracy czasami, bo prześpimy wyjście.
Pijemy non-stop i
I dzięki właśnie Zygmuntowi trzymamy się jeszcze jakoś na nogach.
mam 4 wszywki, których nie udało mi się tak jak Zygmunt przepić. To jest jedyny czas, kiedy kręcimy Zygmunta, kiedy jesteśmy naprawdę trzeźwi. On nas na tydzień staramy się nie pić, poświęcamy wam czas i wtedy naprawdę nie pijemy.
Te całe 8 minut na tydzień naprawdę staramy się nie pić. Poświęcamy wam czas.
Przepraszamy cię, Kasper, jeśli cię zawiedliśmy, tak?
Dzisiaj jest specjalnie, to może tak inaczej trochę odpowiadam na pytania.
Napisał do nas też Mateusz. Zyguś, jaki byłby twój wymarzony zawód? To może my dzisiaj odpowiemy zamiast Zygusia.
Razem.
Razem.
Myślę, że tester w Polmosie albo coś w tym stylu, to na pewno byśmy od tego zaczęli, że w Polmosie to
<laughs> Tester alkoholu, tester wódeczki. W domu pije, do pracy idzie, w pracy pije.
w pracy pije, w pracy pije za darmo służbowo.
I jeszcze służbowo. Wyobrażacie sobie taką pracę, pić służbowo?
Dla Zygmunta.
Przepraszam, ale ja służbowo piję. A to przepraszam.
A, to przepraszam.
Panie Zygmuncie, napisał do nas Marcin. Panie Zygmuncie, bardzo ładnie to brzmi.
Tak. Profesor chyba.
Wolimy raczej Zyguś, Zyga, Zygi.
No ale panie Zygmuncie to też jakaś kwestia szacunku.
Ale ładnie, no przynajmniej tak. Jest wyrażenie pewnego Marcin.
Odpowiemy ci normalnie to pytanie, Marcin. Marcin.
Panie Zygmuncie, co robić w przypadku, gdy wątroba boli od trunków procentowych?
Idź do lekarza.
Ale lekarz zabroni mu pić. Jak cię wątroba boli, pij więcej, przestanie.
Przestanie działać.
Pij więcej do niepamięci i zapomnisz, że masz wątrobę i zapomnisz o bólu.
Pij więcej, o wiele więcej. Do niepamięci. <laughs> Zapomnij, że bólu. I ostatnie pytanko dostaliśmy od Kamila. Zyga, mam problem. Jak siedzę w pracy, dzwonią do mnie znajomi, mówią dawaj na flachę, a ja się nie mogę zwolnić. Co robić?
Jesteś wolnym człowiekiem, mówisz chuj do szefa, idę na flachę i...
Idę na flachę. Szef jak jest w porządku, to mówi, no to idź. Albo zabierz szefa, o.
Chyba że twój szef to chuj.
<laughs> Jak 3/4.
Na stanowisku biurowym to wiem coś o tym.
To jest mój szef, także to ja coś o tym wiem.
Jak zrobisz dobrą bibę w pracy, to raz, że cię zwolnią, ale będą o tobie mówić przez rok.
Pamiętaj, nieważne jak o tobie mówią, ważne, że mówili.
Ważne jak odchodzisz. Jak odchodzisz z hukiem, to jest dobrze.
Tak, zależy skąd wychodzisz.
Z pracy.
Jak jesteś saperem. Na sam koniec chciałem właśnie wspomnieć tutaj o komentarzach na pewnym sadystycznym portalu. Przyznajemy, że uwielbiamy sobie czasami usiąść.
Mistrzowie komentarzy, naprawdę pozdrawiamy i wielki szacun, tak.
Mistrzowie, po prostu dzięki, dzięki. Niektóre komentarze po prostu jak, patrzcie jaki debil. <laughs>
Hydroforowy, suchar, niesamowita akcja.
Hydroforowy suchar. Niesamowity, znowu nieśmieszny wąsacz, także pozdrawiamy panią Karinę, czy jak ona tam ma, która właśnie, co jest naszą chyba generalną fanką ogólnie. Pod każdym filmem dostajemy ten sam komentarz zawsze.
Naprawdę, zawsze nam.
Znowu ten nieśmieszny wąsacz, wsadźcie go na ten, zróbcie z nim zbiorczy, coś w tym stylu.
Pani Karolino, dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie za branie udziału, konstruktywną krytykę i dziękujemy bardzo za branie udziału w sumie w tworzeniu Zygmunta.
Dziękujemy, tak, naprawdę. Doceniamy konstruktywną krytykę.
Nie bójcie się nas krytykować, oczywiście, ale jeśli na przykład piszecie, że słuchaj Zyga, zmień tą muzykę, nie wiem, zmień to intro, zmień Kamila. Pozdrawiamy tych, którzy naprawdę tworzą tam ten portal i tworzą nam dzień, można powiedzieć, tworzą nam wieczór, tak, bo siedzimy, nie mamy czasami co robić, to ja kilka razy potrafię wrócić na ten portal i czytać sobie po kilka komentarzy i śmiać się z tego, no polepszacie nam humor, naprawdę, dzięki, dzięki, naprawdę. Śmieszą mnie typu, w przenośni teraz mówię, ale komentarze typu przez to, że twój filmik dostał się na główną stronę, to moje dzieci nie mają co jeść, zdechł mi pies, moja teściowa przyjeżdża mi co tydzień do domu przez twój filmik, rozumiesz, to jest wszystko wina twojego filmiku, no.
No, dziękujemy za takie komentarze, bo naprawdę nam dodają dużo otuchy i takiego rozpędu.
Dziękujemy, po prostu tak, bierzemy całą winę na siebie, tak. Pozdrawiamy wszystkich hejterów jeszcze raz. Dzięki, że bierzecie czynny udział w tworzeniu naszych filmików, bo tak to nazywam.
Jakbym był bardziej odważny i taki nieśmiały, to bym jeszcze dupę pokazał, ale już tego nie.
<laughs> Maj to już pokazał. Mieliście to w szóstym odcinku.
Jak chcecie specjalnie...
Jak chcecie, to wejdźcie sobie, tam jest chyba szósty odcinek o <laughs> Zrobimy zdjęcie, wstawimy dupę.
No. Tak. Jak chcecie dupę, to wejdźcie na fanpage'a I jak będzie dużo, dużo lajków, to może taki konkurs do dupy zrobimy i z dupy wzięty konkurs.
Taki z dupy wzięty <laughs> konkurs.
Więc czekajcie na z dupy wzięty konkurs.
Czekajcie na z dupy wzięty konkurs. Zwycięzca, nie wiem, tego konkursu <laughs> dostanie zdjęcie dupy z podpisem.
Dostanie zdjęcie. Dupy.
Zdjęcie Zygmunta zdjęcie tyłka Zygmunta z podpisem.
Tak, to jak...
Naprawdę dzięki za wszystko, za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, subskrybujecie, komentujecie, za wszystko. Dzięki wam dalej tworzymy.
Dobra, już zostaw ich w spokoju.
Nie, jadę na urlop do Polski. Niestety mamy złą wiadomość, no przez te 3 tygodnie, kiedy ja będę w Polsce, no nie pojawi się odcinek Zygmunta. Przepraszamy za to, no ale niestety nie będę miał głowy ani możliwości też. Przepraszam was za to bardzo, ale za 3 tygodnie widzimy się znowu. Jest już przygotowany odcinek, który pojawi się po moim powrocie. Kiedyś o tym wspomniałem, że jak będę w Polsce, to zrobimy zjazd fanów. No nie byliście zbytnio jakoś tam aktywni pod tym postem, także piszcie mi pod tym komentarze, czy chcielibyście w ogóle ze mną się spotkać jako twórcą Zygmunta, tak? Spotkać, pogadać, tak? Powspominać jakieś odcinki, teksty Zygmunta, nie wiem, porobić sobie zdjęcia i tym podobne. <laughs> Nie ma problemu, znajdę dla was chwilkę. Nawet jakby miała się pojawić jedna czy dwie osoby, czy nawet nikt, to ja tam na pewno będę. Możecie...
<laughs> Zrobimy zlot Zygmunta bez fanów.
<laughs>
To jest najlepsze. Ale on tam będzie, więc...
Zlot fanów Zygmunta bez fanów. Trzymajcie się.
No, na razie.
Na razie.
Trzymajcie się.
Dobra, idziemy coś wypić.
Dobra. Najpierw Maciek. Widzisz?
No widzę.
Nic nie widzisz.
Nic nie widzę.
Patrz teraz na kamerę.
Ale żeśmy dzięki wam odkryli motyw. Patrzcie, jak patrzymy na pilota, to się nic nie świeci.
Tego to nie <laughs>
A jak zrobimy na kamerę? Odcinek specjalny z Cifana pod czerwień.
Podczerwień.
Jak działają piloty?
Ciekawe, czy one migają w różnych odstępach czasu. A kolory zmieniać? Nie.
Nie, kolory są takie same. Tak, ty kolory widzisz, jak ty jesteś daltonistą.
No.